Z rana szukamy dobrej kawiarni. Tak troszkę pokropiło, ale jest mega duszno. Wchodzimy i zobaczymy. Wow. Cenowo jest drogo, ale jest tak pysznie. Zobaczcie na ten cheesecake. No normalnie to wygląda przepysznie. Kawa pyszna. Americano large wziąłem. Zazwyczaj oni taką robią dolewkę wody, dlatego boję się zawsze brać duże, ale to jest przepyszna.
A few moments later.
Dzień dobry, witam serdecznie w ostatniej części z mojej serii z Nowego Jorku. Dzisiaj będziemy zwiedzać Manhattan.
Zobaczcie, utknąłem. Dawno takiego deszczu nie widziałem. <laughs> Zobaczcie na ten napis. Przetrwałem moją wyprawę do Nowego Jorku. Dalej jesteśmy na szóstej Alei. Czyli tu jest taki ciąg wieżowców. Kawkę sobie kupiłem i pączka. Zapłaciłem z 9 dolców. Tak polało, jak ze cebra. Jest przyjemnie mega, ja w krótkich spodenkach. Te taksówki dają klimatu. Czyli to nam był, mijałem chyba Marriott Hotel. Dużo sklepów z pamiątkami i wiecie co? Wiecie co? Zakupiłem sobie jedną z tych podkoszulek.
I belong to you, like the moon follows the sunset. I belong to you, yeah.
Robi się teraz już tak lepiej, przyjemnie. Zobaczcie, co tutaj jest. I jakie te budynki.
I knew it from the first time. Don't want to do if you change for another.
Właśnie ona inaczej się tak nazywa. Aleja Amerykanów. Nie no, nie do opisania. Tam jest policja. Tam w oddali Times Square. Już widzimy te neony. No po prostu robi to wrażenie niesamowite.
I belong to you. I knew it from the first time. Don't want to do if you change for another. I belong to you, like the moon follows the sunset. I belong to you, and no other. I belong to you. I knew it from the first time.
Don't know what to do if you change for another.
Teraz tutaj fascynujące te budynki. One są tak masywne, że to jest nie do opisania. One chyba mają 55 pięter, nie wiem, coś takiego. Nawet nie umiem zliczyć. Zobaczcie szóstą aleję. Te wieżowce są tak masywne, że to obiektyw nie ujmuje. I te zapachy, budki sprzedają tutaj. Tam już widać Central Park, ale chcę wam powiedzieć, że to nie tylko jedna ta aleja, którą przeszłem. Oczywiście nie w całości, ale są z boku też przecież wieżowce. Wow, a to co? Jaki budynek. Już będę tutaj skręcać, będę z powrotem iść. Dojdę, aż dojdę. Chciałbym jeszcze iść na Brooklyn Bridge, jak się ściemni. Piąta aleja. Mi się wydaje, że ma więcej takich budynków zabytkowych, kościołów albo takich pięknych kamieni. Tu sklep Lego. Ja nie mogę. Z Lego wygląda niesamowicie. Kościół w dżungli wieżowców. I oto jest Rockefeller. Zobaczymy, co tam się dzieje. Jakie tu mają lobby. To jest chyba ten wieżowiec, który ma punkt widokowy. Kurczę. A co chciałem wam powiedzieć, że w Ameryce nie mówi się recepcja, reception, tylko się mówi lobby.
Nie mogę, jakie to wrażenie robi. O, cudownie.
The day, the time, the place.
The next day.
Jest tak gorąco, że zaraz padnę. Kolejny dzień upałów. Tu jestem na Alei 8. Wziąłem sobie kawę. Proszę bardzo, ale chyba mnie naliczył tak drogo. Wziął mi chyba napitek. Tutaj mamy pełno teatrów, ale ja teraz uciekam na Aleję 7. Oczywiście na Alei 7. Tętniące życiem Times Square.
A few moments later.
No i jestem. Skromny. Zaraz sobie włączę klimę. Coś tu buczy. Oby była klima. Gdzie tu jest światło? Co to za mała kawiarka? Jak to w ogóle, na jakiej to zasadzie to działa? Są do tego kapsułki, czy o co chodzi? Skromny pokoik z widokiem na yard. Na backyard.
Jestem spakowany i gotowy do podróży. Świetnie spędzony czas. Zobaczcie na moją podkoszulkę. Tak przylecę do Edynburga. I survived my trip to NYC.